Dzień dobry wszystkim, kłaniam się nisko. Dzisiaj odniosę się do materiałów, czyli odpowiedzi, jakie otrzymałem w kilku kwestiach, ale najpierw muszę Państwa po raz kolejny przeprosić, że nie zrobiłem w środku tygodnia, jak zapowiadałem, komentarz. Miałem przygotowany materiał, niestety musi to poczekać, a sprawa dotyczy wymiaru sprawiedliwości. Głównie dlatego, że toczy się w chwili obecnej kilka postępowań. W środę, gdzie przymierzałem się do zrobienia materiału, ewentualnie w czwartek, tak sobie myślałem, nie mogłem, bo tak, cała środa od 10 do 3, czyli od 10:00 do 15 były wykonywane w Opolu Lubelskim czynności, a ja w charakterze pokrzywdzonego, dotyczące kolejnej sprawy, o której Państwu nie mówiłem, to jest to zawiadomienie. Toczy się postępowanie, to informacje będziecie Państwo mogli również na blogu przeczytać. Toczy się postępowanie w kierunku artykułu 231 o niedopełnieniu obowiązków przez urzędników kazimierskiego magistratu w następującym przedmiocie. Jak pamiętacie, w tej kadencji było czytane 3 wyroki z zawiadomienia towarzystwa związanego z ulicą Senatorską 5 w Kazimierzu Dolnym. I wyrok 2K 11 86/19 z zawiadomienia byłego burmistrza Grzegorza Duni, który był odczytywany 1 czerwca 2022 roku, magistrat powinien zwrócić do sądu po wykonaniu wyroku dotyczącego punktu drugiego, czyli podania wyroku do publicznej wiadomości. Urząd Miasta tego nie zrobił. Dlaczego? To wykaże śledztwo. Nic nie mogę o tym powiedzieć, ale konsekwencje były następujące. Pamiętacie Państwo, jak pan Grzegorz Duża, przepraszam, nie Grzegorz Dunia, zresztą nie ma znaczenia, Towarzystwo Wzajemnej Adoracji pod przewodnictwem Artura Pomianowskiego złożyło zawiadomienie, że ja naruszyłem RODO. Pamiętacie Państwo ten słynny prywatny akt oskarżenia burmistrza Artura Pomianowskiego, który oskarżył mnie tam o różne rzeczy. Te postępowanie jest toczone, mniejsza z tym, ja to zamieściłem. Okazało się, że były adresy. Tak naprawdę nie wiadomo, czy to były adresy zamieszkania, bo tam nic nie pisze, ale były adresy, które nie zanonimizował sąd. Zostałem za to skazany, już prawomocnie o tym będę mówił. I w wyroku Sąd stwierdził, że wysokość kary była związana z moim karaniem, dwukrotnym karaniem. Okazuje się, że kara, ta, którą byłem skazany za zniesławienie Grzegorza Duni, była zatarta, ale w Krajowym Rejestrze Karnym widniała. Dlaczego? Ano dlatego, że Urząd Miasta nie wysłał tej informacji do sądu. Szczegóły będę mówił, są bardzo pikantne, ale o tym mówić nie mogę, bo toczy się śledztwo. W tej sprawie mogę tylko powiedzieć, że byli przesłuchiwani Anna Bartość, przewodniczący Mirosław Opoka i sekretarz gminy Małgorzata Kuś, ponieważ na te dwie panie oni się tym zajmowali z racji funkcji, zakresu obowiązków, nieważne, to przyjdzie czas, po zakończeniu będę o tym mówił. I był przesłuchiwany przewodniczący Mirosław Opoka, przepraszam, czynny funkcjonariusz, który w środę zeznawał jako ostatni i doszło do sytuacji, gdzie mnie znieważył w obecności oficera przesłuchującego mnie w Opolu Lubelskim. Podjąłem czynności, zresztą tak jak mu powiedziałem, zawiadomiłem i prokuraturę, i komendanta wojewódzkiego policji, bo chyba jest czynnym policjantem. Nie wiem, bo to jest tajemnica, ale to Poliszynera, ale no to było grubo, powiem Państwu. Myślę, że ta szczepionka, którą zostali zaszczepieni Bartłomiejem Godlewskim, to chyba przeszła, ale zostawmy to. Tyle mogę powiedzieć na ten temat. W czwartek zaś była ostatnia sprawa z Bartłomiejem Godlewskim, wiceburmistrzem Kazimierza Dolnego, który zakończyła się sprawa, gdzie założyłem ja mu sprawę za zniesławienie, gdzie mi tam zarzucał przestępstwa samowoli budowlanej, że nie płacę długów, jakieś nieprawdopodobne rzeczy, o tym będę mówił 25 wyrok. Tak, jest kilka <laughs> rzeczy, dlatego mogę się trochę pomylić, ale myślę, że to jest wszystko. Z tych też względów nie mogłem zrobić materiału, który jest istotny, bo to jest clue sprawy. I już przechodzę, proszę Państwa, dostałem dwie informacje. Pierwsza informacja, która jest bardzo ważna, a wiąże się z tym, co mówili radni na ostatniej Komisji Zdrowia i w ogóle, bo bardzo zatroszczyli się o Batorego. Ten blok Batory, jak wiemy, całkiem chyba dobrze sobie wygląda. Jest wprawdzie przybita taka siatka, ale to jak widać przeszkadza i pani przewodniczącej samorządu mieszkańców, i radnym, bo mówią, że trzeba coś zrobić, jakieś zwołania, narady. Ludzie, w centrum rynku cały czas mieszkańcy zapodają zdjęcia z zalanych mieszkań, które zalewane są przez trwający remont. Żaden z radnych nie warknął pewną częścią ciała, żeby upomnieć się, dopytać pana burmistrza, jak to jest, czy to idzie zgodnie, czy zakończymy przed słotami zimowymi, czy nie. Nikt, cisza. A tu wymyślają sobie temat i będą rozliczać spółdzielnię, czy ten cały zarząd, który tych mieszkańców, który dotyczy tego bloku. Z tego co wiem, tam zostało chyba 2 czy 3 rodziny tych rodowitych Kazimierzaków, czy osób, które tam od dekad mieszkały. Wszystko to jest kupione przez obcy kapitał i tam sobie to jest to wynajmowane. Stąd też taka troska, żeby może co, miasto będzie partycypowało może w remoncie? Ja bym się wcale nie zdziwił. A dlaczego? Otrzymałem, proszę Państwa, informację od Urzędu Miasta, że miasto do festiwalu Dwa Brzegi, dopłaca finansowo 40 tysięcy złotych. Ten materiał macie też Państwo dostępny, tak? Plus inne koszta. Całość macie materiałów, macie na blogu, możecie się z tym zapoznać. I proszę Państwa, to nie jest, to jest coś nieprawdopodobnego. Komercyjna impreza, festiwal Dwa Brzegi, który powinien nam pieniądze płacić, gminie, przynajmniej za korzystanie z tego za prąd. Przecież szkoła olbrzymiej ilości. Dyrektor chyba 2 lata temu powiedział, że to kosztowało gminę krocie szkołę. Tak naprawdę nie wiem, bo zwróciłem się i mnie tak odsyłali od Annasza do Kajfasza. Ale ja sobie poradzę z tym. O te kwestie też pytam, ale proszę Państwa, w czasie festiwalu pięciokrotnie zwiększyła się ilość wywożonych śmieci na nasz koszt. Ale to nie na nasz wszystkich, tylko na koszt tych stałych mieszkańców, emerytów, bo biznes ten, który tam jest, stanowi główne zaplecze pana burmistrza, to on nie płaci należytych podatków. Nie, nie. Za śmiecie też nie wiadomo jak płaci. Dowiedzieć się nie można, bo mieszkańcy nie mogą udzielać, nie mogą zabierać głosu. Tak to, proszę Państwa, wygląda. Całość tego materiału macie Państwo do wglądu. I kwestia ostatnia. Uciąłem jeden temat, miałem o tym mówić. Zrobię ten materiał na pewno w tygodniu. To żadnych spraw nie mam w tym tygodniu. Jest coś, co jest tak na deser, ale to już sobie tam, to jest nic. Otrzymałem, proszę Państwa, informację odnośnie meleksów. Otóż, proszę Państwa, meleksy, cały holding, jak ktoś chce, może być różnych synonimów dodawać. W każdym razie cały przemysł, który masowo transportuje ludzi podkorzeniowy, transportował, a teraz do innych wąwozów, pod cmentarz. W 2024 roku w drodze decyzji wydanych było dla 19 pojazdów. Ja chciałem Państwu zwrócić uwagę, że jest filmik, który zrobiłem jadąc do Puław przy hotelu Król Kazimierz. Czerwonych meleksów 15 naliczyłem. Czyli pozostałych zostaje 3. Ale to jeszcze nie wszystko. W tym samym czasie pod basztą stoi czerwony meleks, na rynku stoi czerwony meleks 3 i tam, gdzie jest skrzyżowanie, wbrew prawu burmistrz wydaje decyzję, łamiąc prawo. Nie chcę przesadzać, ale minimalna z tego, co orientuję się, proszę mnie poprawić, jak coś przekręcę, czerwonych meleksów jednego podmiotu, tego głównego, to jest 20 około.
Powtarzam, 18 decyzji za zajęcie pasa drogowego pod meleksy w 2024 roku, a w 2025 18, czyli o jeden mniej. 19 w 24, 18 w 25. Czyli co, proszę Państwa, jak wy to określicie? To na jakich zasadach pozostali prowadzą tą działalność? I teraz jedna rzecz. Dzwoni do mnie właściciel bryczek parę dni temu i mówi, dzwoni do niego urzędniczka i mówi: panie, w tym dniu pan ma niewykupione miejsce postojowe. Drony? Inwigilacja? To jest nic w porównaniu. Przecież oni mają takie rozeznanie, że wszystko. Urzędniczka dzwoni do podmiotu gospodarczego. Droga pani, czy pani dzwoniła do którejś z tych meleksów? No nie dzwoniła. Powiedziałem, zbiorę materiał i z imienia i nazwiska będziecie wszyscy tutaj wymieniani, łącznie z urzędnikami. Kto jest nadgorliwy? Jesteśmy dojeni na wszelkie możliwe sposoby, tylko dlatego, że ta grupa ludzi wybrała sobie taką pacynkę, jakim jest burmistrz Artur Pomianowski, który pracuje dla nich, a reszta jest tylko tłem, jest tylko balastem i produktem technologicznym. Takie są realia i tak to oceniam. I co? Od każdego niemal słyszę, że coraz mniej turystów. No i ten udojek coraz mniejszy w tym wiadereczku. A tutaj, no potrzeby są, bo trzeba nowy telewizor kupić, kupić kolejne dziecku mieszkanie gdzieś tam poza Kazimierzem, bo Kazimierz to jest krowa dojna. Ale do życia, no to my wybieramy takie właściwe miejsce. I to jest patologia. Tam, gdzie prowadzimy działalność, tam powinniśmy inwestować pieniądze. Cały świat na tym polega. Cała gospodarka prawidłowo kierowana przez rządy i przez społeczności idzie w takim kierunku, gdzie zarabiasz, inwestujesz pieniądze. A tu jak pijawki podpięte są te bypassy i te rurki z odpływem tego złota idzie, ale coraz mniejszy, już tam na resztkach, na oparach to idzie, szoruje po dnie, bo kto ile razy może być robiony w konia? Tak, turyści są robieni w konia.
Na dziś tyle. Zapraszam do materiału, do komentowania i
W Płocku mieszkańcy mają jeszcze dokładać do wszystkich imprez. Piknik lotniczy. Z budżetu miasta Płocka finansujemy organizację tego wydarzenia. Ale wiecie co? Wy, jako mieszkańcy Płocka, dokładacie jeszcze dodatkowe pieniądze. Bo to nie jest tylko to, co jest wydatkowane w budżecie. Wy